Witajcie kochani, witajcie do czytania Co Twoja dusza chce, byś wiedział, wiedziała na czas drugiej połowy lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli plus minus od piętnastego do trzydziestego pierwszego lipca. Może być już przed, definitywnie po, ale z moją intencją jest, co jest najistotniejsze na ten czas, żebyśmy wiedzieli nie od strony ekonomii, finansów, gospodarki i tak dalej i tak dalej, ale od strony duszy. No i jak już wiecie, ci, którzy oglądacie te czytania na bieżąco, ta ilustracja po prawej stronie, podparta kryształem górskim, i karta duszy po lewej stronie są przeznaczone dla ciebie indywidualnie. Co ci to mówi? Co ci mówi ta ilustracja, kiedy patrzysz na nią? I co mówi ta karta duszy? Co ci jednym słowem podpowiada? Hmm. Ja mogę powiedzieć, że <clears throat> mamy bardzo ważny czas. Ja to tak postawię, żeby to, wiecie co, nie, nie było po środku, a jednocześnie, żeby nic nie zasłaniało, czy się uda. No, miejmy nadzieję. W jakiś sposób, bo chcę, żebyście zobaczyli jak najwięcej. Mamy wyjątkowy czas od tej a, połowy, drugiej połowy lipca, ponieważ następuje zmiana węzłów karmicznych. Z byka przechodzi na barana, węzeł północny, w którą stronę idziemy, a węzeł południowy ze skorpiona na wagę. Na osiemnaście miesięcy, czyli półtora roku, jest to poważna zmiana energii. I myślę, że będziemy bardzo odczuwać, tym bardziej, że Pluton, planeta zmian, transformacji, odejścia czegoś i odrodzenia, Jest w kwadracie do węzłów w całym tym roku. I to, o czym mówiłam w czytaniu na lipiec dwa tysiące dwudziesty trzeci we wstępie, nawet podawałam tam daty, na które należy zwrócić uwagę. No, należy patrzeć, obserwować, co będzie się w Twoim życiu działo. Indywidualnie, grupowo, na całej kuli ziemskiej. Co będziemy obserwować? Są tylko dwie energie dzisiaj, kochani, i ja będę to zawsze przypominać. Już tyle razy o tym mówiłam. Miłość albo strach. Wiara w siebie albo chowanie się w tłumie. Pokazanie prawdziwej, prawdziwego siebie. Wypowiedzenie się albo życie w masce. Wybór należy do każdego z nas, ale jakie są porady na ten czas tutaj, tej drugiej połowy lipca? Pierwsza wiadomość, no patrzcie, widzicie, dopiero o Plutonie mówiłam. I od razu już tutaj mamy. Uczę się, że zakończenia to tak naprawdę początki. No, każdy koniec wiąże się z początkiem, każdy początek wiąże się z końcem. A więc coś się kończy. To jest ta energia Plutona, to jest ta zmiana węzłów karmicznych. No już słyszycie karmicznych. Karma, lekcje długi karmiczne, te wszystkie usługi, które ja proponuję na swojej stronie. Przeszłe życia, wędrówka duszy, webinarium, karma i tak dalej. Należy przyłożyć do tego wagę, żeby raz na zawsze uzdrowić sytuacji, sytuację, zakończyć, odciąć się i być człowiekiem naprawdę wolnym w tej nowej energii. Oczywiście śmierć jako śmierć jest tylko iluzją. No, następuje odejście z życia fizycznego jako ciała, ale dusza jest wieczna i nieskończona. I przechodzi dalej, i żyje dalej. Aż na przykład do następnej reinkarnacji.
Ciekawym jest dla mnie, tak przy okazji tutaj, że tak dużo ludzi interesuje się astrologią, czyta horoskopy, ale niewielu naprawdę wierzy w życie duchowe jako duszy tej wiecznej, nieskończonej. Tylko ta doczesność, to co mam w tej chwili. A jak to oddziaływuje karmicznie, jak oddziaływuje na moje, na moją duszę, tą wieczną, na zawsze, na tę nieskończoność, to już mm, mniej istotne. No to jest ciekawe. Teraz zapowiadają się już więc zakończenia, zmiany. To idzie w stronę transformacji. Bo żeby nastąpiła jakakolwiek zmiana prowadząca de, do ewolucji, no musi się coś zakończyć. Więc może twoje życie zmienia się, jeśli chodzi o związek, o rodzinę, o miejsce zamieszkania, albo kończy się nagle praca, kariera, czy zmieniasz biznes. Dlaczego to się będzie działo? Dlatego, że twoja misja życiowa, twoje zadania, twoja karma. Wielu z was, którzy mieli czytania ze mną, naprawdę do tego przyłożyli wagę i już mieliście lata temu to zrobione. Pracowaliście nad tym. Rozumiecie teraz, o co już chodzi i kończycie z tą karmą. Uzdrowiliście tę karmę. Jako ludzie zupełnie wolni w tej nowej energii wchodzicie w nowy okres, na nowy etap życia. Ale żeby wejść w nowe, kończymy ze starym. Jeżeli ciągle siedzisz w starej energii, nie przyciągasz do siebie niczego nowego. Ja proponuję, żeby było łatwiej, tak praktycznie podejść <laughs> do tego i już teraz, kiedy oglądacie to, słuchacie mnie, zróbcie coś inaczej w swoim życiu. Widzieliście, że ja ostrzygłam sobie włosy na króciutko.
Niektórzy nawet napisaliście, że mnie nie rozpoznaliście. Świetnie, ja się cieszę. Właśnie jakiejś takiej zmiany potrzebujemy. To jest dla odważnych. Dla może mniej odważnych nie chodzić już tą samą drogą do pracy, zmienić ją. Nie jeździć tą samą wiecznie drogą. Zmienić kierunek, drogę, po prostu coś w swoim życiu zacząć robić inaczej, żeby pokazać, tak, ja jestem gotowa, gotowy na zmianę. Na lepsze oczywiście. Ja wierzę w tę zmianę. Mało tego, kiedy ta zmiana nadejdzie, nie uderzy mnie mocno, ponieważ ja rozumiem, że siedzenie w grajdołku to jest węzeł południowy, czyli karma, karma, z której należy się uzdrowić, odejść od, zaliczyć to. Więc bardzo ciekawe, już należy tutaj się spodziewać takich zmian. Następne chciały wyjść aż dwie z innych kart duszy. Tutaj jest przepływ. I znowu <laughs> pierwsza wiadomość, która się wiąże z tym. Widzicie, tu płynie woda. No, chcesz iść z nurtem? Płynąć z nurtem? Być na łodzi i płynąć z nurtem? Czy chcesz pod prąd? No bo można i tak. No jak jesteś łososiem, to jeszcze bym zrozumiała, ale człowiekiem a raczej należałoby, żeby było lżej w życiu i przyjemniej. A przyjemność właśnie jest <laughs> następną wiadomością, akurat tak się składa, która chciała tu wyjść razem. Pewnym rzeczom trzeba się podporządkować. A więc czas, by pozwolić czemuś, komuś, jakiejś sytuacji odejść. Czas się uwolnić. Czas coś zakończyć, zmienić. Nie zatrzymywać uparcie naturne, naturalnego przepływu energii. Kiedy czujesz w duszy, w sercu, że chcesz coś pokazać, może swoje dary i talenty, że zawsze wołało cię jakieś miejsce i chcesz tam być, może nawet się przeprowadzić. Kiedy kierujesz się wołaniem duszy, Dusza cię nigdy nie zwiedzie. Natomiast wiedzie cię we właściwe miejsce, we właściwe otoczenie, we właściwe sytuacje. Znaczy, że coś zostało już zakończone. No, przychodzi tutaj do mnie myśl, która może nie jest najprzyjemniejsza, ale <laughs> no, przyszło do mnie, więc muszę powiedzieć. To tak, jakby ktoś odszedł, zmarł. A ty mówisz, nie, to jest moja kochana osoba i ja za nic nie dam ra-, nie, nie pozwolę. Nie pozwolę odejść. Nie pozwolę pochować, nie pozwolę zwłok spalić, co jest czyimś życzeniem. Ja będę żyć z tą trumną w swoim pokoju. Nawet jest taki film. Trumna w pokoju. Zupełnie bez sensu. Ten ktoś już odszedł. Chowamy, idziemy dalej, żyjemy dalej. Życie się nie kończy dla nas wszystkich tutaj w świecie fizycznym. Dla tamtej osoby zaczęło się w życiu duchowym, spirytualistycznym, jako dusza. Staram się wytłumaczyć, jak najlepiej potrafię, więc pewne rzeczy należy pogodzić się, zakończyć, odejść od czegoś. Jeżeli coś w życiu twoim jest nie tak, może się denerwujesz, przejmujesz, denerwujesz. Czas to zmienić. Ale może niektórzy z was utknęli w tej energii i myślą, że nic nie ma więcej. A co jeżeli to inne będzie gorsze? No, przynajmniej dajesz sobie szansę na coś lepszego. Tylko masochiści lubią cierpieć. I ich to cieszy. Warto przyjrzeć się, za co jesteś wdzięczna, wdzięczny. Warto docenić pewne sprawy i przyjrzeć się temu, co to jest, dlatego że to ci podpowie, czego chcesz więcej w swoim życiu. Jeżeli ktoś ci chce pomóc, jeżeli może ci pomóc, poradzić, definitywnie tego posłuchaj. Wspaniałe piękno wszechświata przepływa przeze mnie. To niech będzie twoją mantrą na ten czas i zresztą zawsze. No i właśnie te małe przyjemności, słuchajcie. Kto lubi kawkę z rana tak jak ja? No i dużo rąk będzie w tej chwili w górze.
Moja radość jest najlepszym darem, jaki mogę podarować innym. No właśnie. Nie podarujesz czegoś, jeżeli nie masz tego. Więc tu mantra: moje życie jest przepełnione radością. Ciesz się tym życiem. Ciesz się, żeby inni mogli cieszyć się razem z tobą. Żebyś zarażał, zarażała radością, śmiechem. Popatrz, ja robię to, bo kocham to robić. Ja tańczę, bo czuję, że powinnam, powinienem tańczyć. I to, że inni nie tańczą, nie oznacza, że ja też mam tego nie robić. Wiecie, w dzisiejszym świecie zostaliśmy zaprogramowani i zahipnotyzowani tym, że oj, nie ciesz się, bo zaraz to się może skończyć. Oj, nie ciesz się, bo nie wyjdzie ci to na dobre. O, żeby ta kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała. No może by i nie złamała, ale i przyjemności by żadnej nie miała w życiu. Niektórzy wręcz uważają, że wszelkie wyrażanie radości jest zabronione. Tu przyszłaś, przyszedłeś tylko po to, żeby cierpieć. Cieszyć się? Absolutnie nie. Posyp głowę popiołem i siedź cicho, zamartwiaj się. Może trochę przesadzam, ale coś w tym jest. Albo jak można w ogóle być taką egoistką, żeby robić coś dla siebie? Dlaczego tak się śmiejesz? No więc oczywiście dusza tego nie chce. Porada tu jest taka związana z tą wiadomością. Zainwestuj w siebie, zrób coś dla siebie, zrób coś, co kochasz robić. No więc może zawsze pragnęłaś mieć jakiś fajny masaż. No to zrób to sobie w tej drugiej połowie lipca. Może manicure, pedicure, może mały wypad nad wodę gdzieś. Na dzień, na dwa, na weekend. Może wakacje gdzieś, gdzie zawsze chciałaś, chciałeś być, żeby przeżyć coś wspaniałego, bo czujesz, bo twoja dusza tam cię woła od lat. Zrób to. A może naprawdę wspaniała kawa? <laughs> To, co sprawia ci radość, przyjemność i że czujesz, że żyjesz. Prawda jest taka, że na nieurodzajnej glebie nic dobrego nie urośnie. Oprócz chwastów. A kto chce być chwastem?
Ta wiadomość zdaje się, że była na pierwszą połowę lipca. Nie jestem tego pewna, ale jak to zobaczyłam, mówię, przecież ja dopiero o tym mówiłam. A definitywnie mówi, przebacz. I to jest związane z tymi węzłami karmicznymi. Więc żeby cieszyć się życiem, żeby być sobą, żeby nie mieć tych ciągle wyrzutów sumienia i tak dalej, niestety trzeba i przebaczyć innym i potrafić to zrobić. Jeżeli chcesz kiedykolwiek uzdrowić sprawy karmiczne, potrzebujesz przebaczyć sobie i innym. A ty już słyszę, mówisz, ja sobie? To on mnie oszukał i odszedł, zostawił z kilkorgiem dzieci. To ona wykorzystała mnie i poszła z drugim. No, czy tak się mogło zdarzyć? Jak najbardziej. Ale w tym brałaś, brałeś udział i ty. No. I trzeba wziąć odpowiedzialność za swoją działkę. A więc przebaczyć sobie, przebaczyć tej drugiej osobie bądź osobom. Bo sytuacje karmiczne są najprzeróżniejsze. I to nie przebaczyć, o dobrze, Grace powiedziała, że trzeba przebaczyć, to przebaczam. Nie, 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 to się nie liczy. Naprawdę zrozumieć, co się wydarzyło i od serca przebaczyć i jeszcze życzyć tym osobom jak najlepiej. Spotkasz tą osobę? Naprawdę życzliwie patrzysz. To nie znaczy, że musisz się spotykać, rozmawiać telefonicznie, być na obiadkach razem. Nic z tych rzeczy się nie musi zdarzyć. W sercu przebaczyć. Dla czyjego dobra? Dla swojego. Bo jeśli trzymasz zadrę w sercu i jakąś nienawiść, choćby nie wiem, jak było to uzasadnione, to działa przeciwko tobie, a nie tej osobie. Więc zrób coś dobrego dla siebie i przebacz. Tu akurat jest, widzicie, kobieta, która wycofuje przekleństwo, a rzuciła je, ponieważ była żoną głupca, co tutaj w bawełnę owijać, który przechwalał się, co to jego żona nie potrafi, no, może wszystko. I zmuszona została do ścigania się z króla końmi, kiedy była w dziewiątym miesiącu ciąży.
Dobiegła do mety, wygrywając ten wyścig, gdzie na mecie urodziła bliźniaki. Zanim zmarła, rzuciła klątwę na tych mężczyzn, mówiąc, że kiedy pójdą na bitwę, niech staną się tak słabi, jak kobieta podczas porodu. Teraz tutaj jest pokazane ona, to przekleństwo oczywiście stara się i rzeczywiście przebacza wreszcie. Przebacza, wycofuje to. Ale wiadomość tutaj główna jest, nie ma zwycięzców, takich prawdziwych zwycięzców na wojnie. Wszyscy ucierpią, wszyscy poniosą szkody. A więc zamiast tą męską energią, bo tu król, on ma swoje konie, a tu ten mąż, już nie dopowiem, co o nim myślę, uff, taki hardy, to trzeba zwyciężyć za wszelką cenę. Co, twoje konie? Czy moja żona w dziewiątym miesiącu ciąży? Rozumiecie? Potrzeba, potrzebna tutaj ta żeńska strona. Strona miłości, dobroci, serdeczności, przebaczenia, empatii, czyli wczucia się w sytuację drugiej osoby. Dopóki nie chodziłaś, nie chodziłeś w butach czyichś, tak naprawdę nie wiesz, co ta osoba przeszła, co przeżywa. Może się uśmiechać. Może robić dobrą minę, niekoniecznie do dobrej gry. Następna wiadomość, przedostatnia. Skoncentruj się na wyższej prawdzie. A więc nie na tym tylko, co się dzieje w tej chwili. Jakieś malutkie zamieszanie, tu incydent, tam jakaś historia, taka czy inna. I znowu widzicie czas, ta karma, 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 czternastka, może numer jest dla ciebie ważny. Z jakiejś racji czuję sześćdziesiątka, dwudziestka. Hmm.
A więc oddziel od tego, co tymczasowe, chwilowe, a co wieczne. Dostrzeż wielki obraz. A więc na czym się koncentrujesz w ciągu dnia? Na tym, co naprawdę istotne, czy jakieś takie małe, zupełnie nieistotne pff, sprawy? Czym się zamartwiasz? To idzie właśnie tutaj w tę stronę. W stronę tej wiadomości w tej chwili. Właśnie tej. Czym się zamartwiasz? Czy to jest prawdziwy powód do zmartwienia? Strachu? Niepewności? Doucz się na ten temat, zdobądź więcej wiadomości. Ucz się na swój temat. Wiecie, większość ludzi naprawdę nie wie, kim są. Co im powiedziane, jak ich zaprogramowano i zahipnotyzowano, idą ciągle w tym jak zombies. I się denerwują i przejmują wszystkim. Więc zamiast się martwić, powiedz, ok, ja muszę tutaj odkryć, nauczyć się więcej. Ja nie chcę być żadną ofiarą, jakąkolwiek. Okej, kochani, ostatnia wiadomość to Atman, ale do góry nogami, z tym, że ja go postawię tak, jak tutaj widzicie, żebyście widzieli lepiej. Atman to aspekt nieskończoności twojej duszy. Ta wiadomość nawet w czytaniach prywatnych lubi się powtarzać. Dlaczego, zapytacie? Co tu jest takiego ważnego? No to jest ten większy obraz. Większy obraz niż media socjalne, dzienniki, wiadomości i to wszystko, co słyszymy na co dzień. To jest boskość. To jest prawdziwe ziarno twojej duszy. Więc jeżeli przeżywasz stres, i znowu tu wracamy do tej wiadomości. Jeżeli przeżywasz stres, strach, traumę może jakąś, zazdrość, złość, czas odzyskać połączenie i zrozumienie z tym, kim naprawdę jesteś na poziomie duszy. Czyżbyś zapomniał, zapomniała, że jesteś gwiezdnym dzieckiem? Tak naprawdę gwiezdnym pyłem, ubranym w ludzkie ciało? Patrz w nocy w gwiazdy.
żeby mieć ten większy obraz, kim jesteś. Otwórz oczy na magię, która istnieje wokół ciebie i w tobie samej sam. Wow. I to właśnie tutaj przerzucam w tej chwili obraz na to, że zamiast siedzieć i zamartwiać się, kreuj, odkrywaj coś znacznie wyższego i większego niż to, czego byliśmy nauczeni. Znacznie większego. Tu jest portal w twoim sercu. Czego pragniesz? Za co jesteś wdzięczna? Do czego tak naprawdę przykładasz wagę? Na poziomie wszechświata, czyli duszy, wieczności i nieskończoności. Co jest twoją prawdą, co jest najwyższą prawdą? O czym warto mówić, a o czym niekoniecznie. Życzę wspaniałego czasu w drugiej połowie lipca. Sprawdźcie też pierwszą. Buziaczki, uściski i pa.